Pośród różnych rzeczy pokażę wam gierkę, w którą sobie gram w wolnej chwili. To się nazywa Strike Force. To jest dokładnie, jak to jest? Marvel Strike Force. To są takie, ja nie wiem jak, jak się... Jest trochę zbudowane na takiej konwencji J R P G, walk z J R P G, czyli gdzieś tam z jednej strony jest grupa bohaterów, z drugiej strony grupa bohaterów i się tam biją. I jest kilka takich gier w różnych uniwersach, jest w D C jedna, jest w Star Wars, jest w Marvel. Wybrałem tą z Marvel, bo jest najciekawsza chyba. Ale są też różne jakieś tam takie fantastyczne gry, które dokładnie tą mechanikę przedstawiają. Całość opiera się po pierwsze na tym, że się zdobywa poziomy, ale przede wszystkim otwiera się skrzynki. I nie polecam kupować skrzynek w tych grach. To znaczy, ja wydałem gdzieś sześćset złotych na, na, na tą grę. Po pierwsze dlatego, że mnie stać, po drugie chciałem zobaczyć, jaki efekt jest tego wydawania, żeby móc w tej sprawie coś powiedzieć. I muszę powiedzieć, że w ogóle jest żaden. To znaczy, że za te sześć stów dostałem praktycznie nic, nic, nic na tym nie, nie skorzystałem. Więc z jednej strony pomyślałem sobie, kurde, strasznie drogie rzeczy, ale z drugiej strony, hej, przynajmniej mam motywację, żeby grać i żeby nie wydawać na to kasy, bo i tak wydawanie kasy nic nie daje. Znaczy przewaga nad innymi graczami poprzez wydawanie kasy, owszem jest, ale żeby tą przewagę uzyskać, trzeba tam wydać chyba dziesiątki tysięcy złotych. Z tej perspektywy, którą teraz ja wydałem sześć stów, to jest mnóstwo kasy na grę i mogę powiedzieć, że nic mi to nie dało. Kom- kompletnie nic. Tam parę skrzynek otworzyłem i dostałem żałosne ilości. Ale no skoro już opowiadam o gierce, to wam pokażę dokładnie, o co chodzi. Więc jest roster tych bohaterów. Oni mają różne poziomy. Moi, moi ulubieni bohaterowie to są ze Spider-Verse, więc oni są tutaj serduszkiem oznaczeni. Do walk przejdziemy później. W ogóle co nagle się robi to takie recenzencyjne, re, re, recenzenckie trochę, ale nie, no chciałbym tak Państwa wtajemniczyć. Więc wszystko sprowadza się do tego, że rozbudowujemy postacie. One leveluje się je, wydając pieniądze zarobione w grze. I pod, pod imieniem każdego bohatera na dole jest informacja, ile ma gwiazdek i przy, na przykład przy Spider-Manie jest szesnaście na pięćdziesiąt pięć. To znaczy il, to szesnaście na pięćdziesiąt pięć oznacza, ile emblematów Spidermana znalazłem i ile mi brakuje do kolejnej gwiazdki. Te gwiazdki drastycznie zwiększają możliwości bohatera. To jest pierwsza rzecz, nie? Więc otwiera się skrzynki, w tych skrzynkach się dostaje różne rzeczy, między innymi tam wizerunki tych bohaterów. I te paski tak się powiększają, powiększają, w końcu dostajecie następną gwiazdkę i tak dalej, i tak dalej. To jest jeden z poziomów levelowania. Drugi jest wewnątrz postaci, gdzie możecie trenować sobie levele. Tu akurat mam na maksa, więc tego nie pokażę. Sięgnijmy sobie po jakiegoś innego bohatera, którego nie mam na maksa. No, na przykład o, panią medyk.
Więc mogę ją trenować, wydając pieniądz. Do trzydziestego. Kosztuje to trzydzieści tysięcy i dwadzieścia cztery takie cudeńka. Nie chcę tego wydawać, bo mi się to przyda na innych bohaterów. Więc zwiększam poziom. Maksymalny poziom bohatera jest taki jak mój. Może być. Ja mam trzydziesty drugi, więc, więc trzydziesty drugi mają też postacie. I jeszcze jest jedna rzecz. Można levelować umiejętności tutaj, które też się zmieniają. Z każdym kolejnym umiejętność dostaje dodatkowe rzeczy. Więc tu jest mnóstwo warstw tego. I jeszcze kolejna sprawa, można levelować ekwipunek. Czyli ekwipunek, poprawiamy sobie kolejne, kolejne przedmioty. Akurat teraz nic nie mogę zrobić. Jak, jak poprawię sześć przedmiotów, to mogę znowu jakiś tam level kolejny, tier jakby podnieść tego, tego bohatera. I tak jakby z takiego punktu rozwijania pro-, postaci, progresu, fenomenalna zabawa. Ja się bawię doskonale. Jak się gry, gra nazywa? Strike. Tego nie ma na... Wśród gier tego nie ma w ogóle. Te gry takie tabletowe i telefonowe. To się nazywa Strike Team. Ewentualnie można spróbować Marvel's Strike Team. Eee, no, powinno być w tytule streama, tak swoją drogą. No ale na początku to mówiłem. Okej. Dostałem powiadomienie, że ja tutaj <laughs> streamuję, wiem. Co chwilę wyskakują takie oferty i powtarzam po raz kolejny. Polecam nie wydawać tu pieniędzy, bo to jest... To jest tak, jakbyście, nie wiem, wlewali wodę do rzeki, nie? <laughs> Czy coś. To, to nie ma w ogóle żadnego wpływu. Gigantyczne pieniądze wydacie, korzyści będą żadne. Więc czemu mam zamknąć oczy na chwilę, o co chodzi? O, dobra. No i, i, i to jest jedno, czyli się buduje ten team, nie? I powstaje pewna złożoność w tych teamach, to znaczy postacie z podobnych uniwersów oznaczone specjalnymi, no zobaczmy sobie, na przykład Spider-Man to jest Hero, City, Bio, Brawler, Speed, Spider-Verse. I teraz jeżeli ułożymy sobie team składający się chyba z maksymalnie pięciu osób i te osoby dzielą się tymi, to są synergie, nie? No nie. Synergie są, powinny być jasne dla graczy, to pojawiają się jakieś bonusy. Ja zbieram sobie postacie ze Spider-Verse, bo lubię. Co oczywiście długa droga przede mną, bo jak sobie wyświetlę te Spider-Verse, mam jest gdzieś tutaj, można filtrować na przykład. Przefiltrujmy to sobie. Widzicie, tu jest, to, to są właśnie te synergie, nie? Jest tego od groma. To są postacie ze Spider-Verse. Trochę tak dziwnie działa. I no, jak widać, długa droga przede mną, nie? Na przykład, żeby Vulture, to jest, nie wiem jak jest po polsku, Vulture, znaczy sęp, nie? Ale dobrze mówię? Chyba sęp, nie? No to potrzebuję jeszcze tam dwadzieścia dwa wizerunki jego, a wizerunków się nie dostaje zbyt wiele, to też wam zaraz powiem, bo mam akurat pakiety do otwarcia.
No, ale to, to jest, to jest, to jest gra na lata, nie? Jeżeli ktoś chce się w to bawić. Ja się w to bawię tydzień, dwa i na razie mi się spodobało to na tyle, że, że uważam, że warto o tym opowiedzieć, nie? Fajne jest. To jest... Ja kupowałem tego tableta praktycznie na streamie. To jest iPad jedenaście Pro. Dobra. Otwórzmy sobie. To jest taki podstawowy pakiet, którego łatwo zdobyć. I no takie, dostaje się jeden wizerunek bohatera. Takich pakietów w ciągu dnia jest można cztery otworzyć, nie? Więc z tych podstawowych rzeczy cztery, cztery wizerunki. Żeby odblokować niektóre postacie trzeba sto pięćdziesiąt na przykład. Więc to jest na lata, nie? Eee, e, e, ranking seriali? Proszę bardzo, proszę mi podrzucić. Najlepiej playlistę w postaci trailerów i sobie z przyjemnością o tym pogadam. No i potem jak już się skończą wasze pakiety, to możecie iść do sklepu i sobie coś kupić, nie? Jest kilka rodzajów waluty, zdobywa się je na wiele sposobów, ale powtarzam po raz kolejny, nie warto wydawać kasy i nie trzeba wydawać kasy. Nie mam takiego poczucia, że muszę. Co my tu mamy? Na tym trzydziestym drugim poziomie mam dostęp do aren, challenge'y, kampanii. Na górze na przykład mam ile, ile mam punktów do kampanii, ale dobra, zagrajmy sobie Blitz. Blitz to jest takie P V P, czyli każdy z graczy wystawia swoje drużyny i one walczą ze sobą, często automatycznie. Znaczy, jak ja sobie wybiorę przeciwnika, to mogę go ręcznie zwalczyć. A tutaj dostałem coś, chyba za wygranie walki poprzedniej. Wziąłem sobie te rzeczy. I teraz tak, no patrzę, jakich on ma. Ma ciekawe postacie, takie, które to jest już gracz, który musi trochę przy tym siedzieć, chociaż dziewięć tysięcy punktów ma e, siły ten jego team. Mój ma jedenaście tysięcy, więc jest silniejszy, ale on ma tyle postaci, że widać, że to jest gracz, który tutaj siedział długo, nie? Na przykład doktora Strange'a, e, kogo tam jeszcze ma? Tego Raidera. Więc ma mniej mocy, ale tak zastanawiam się, pewnie ma jakąś synergię dobrane. Ja sobie szukam takich ziomków, którzy mają postacie zbliżone trochę do mnie. Ten ma osiem tysięcy dziewięćset, ma Hulka, ma Wolverina. Hulka i Wolverina to się zdobywa robiąc challenge, więc to też jest gracz, który trochę musiał posiedzieć, ale nie jakoś super długo, nie? Ja mam więcej mocy od niego, więc przyjmijmy, że jestem w stanie mu sprostać. I w ciągu dnia, jak człowiek ma, ja to tak mam, że gdzieś idę na przykład na kibelek, ale muszę z córką posiedzieć, a ona akurat nie jest za bardzo zajmująca. To sobie pogrywam w to. I tak parę razy w ciągu dnia i się zbiera te wszystkie rzeczy. Dobra. Zaatakujemy tanków najpierw, bo oni i tak będą potem pre-, pro-, prowokacje odpalać. To jest dosyć widowiskowe jest to pośród tych. On ma, on ma trzech tanków w ogóle. Punisher ma A O E.
Czy mam czas grać w mobilki? No nie jest tak, że ja tam przesiaduję przy mobilkach całymi dniami, nie? I gram w nie. To jest bardziej tak, że ja w wolnych chwilach gdzieś tam sobie odpalę. To nie jest taka gra, przy której się siedzi, wiesz, trzy godziny, nie? Ja sobie odpalę, pogram piętnaście minut i tyle. Ale widzę, że to trochę ten, ten obraz, nie wiem ile klatek przekazuje, ale na pewno nie trzydzieści. Nie? Muszę, szukam sobie jakiegoś, bo, bo to przekazuje ten obraz przez Wi-Fi. Ja szukam sobie lepszego sposobu na to, żeby, żeby streamować te gierki z mobilek. Jak znajdziecie jakiś lepszy, to mi dajcie znać. Chyba nie będę kupował tego softu, bo to ilość klatek jest, jest przerażająco niska. Ale można coś pokazać. Nie? Podobają mi się, podoba mi się, jest dużo fajnych animacji. Hulk jest wredny. Jak ona się nazywa? Strike Force, coś tam, coś tam. MARVEL Strike Force. Strike Force, jak wpiszesz sobie to. I teraz to, to co teraz robimy, to jest właśnie takie te, te gra, walki z innymi graczami. I tu się zdobywa tylko punkty, nie ma rankingów chyba za bardzo jakiś w tym, chociaż sprawdzę to sobie zaraz. Bo oprócz tego są jeszcze areny. Areny to są już takie walki, bardzo przypominają te, ale trochę inaczej są skonstruowane. Zresztą zaraz zobaczę. Już nie pamiętam, czym się różni arena od tego. Inny rodzaj nagród się zdobywa, tak. Hulk tego Spidermana prawie załatwił. Spiderman to jest moja najmocniejsza postać. Bo lubię Spidermana. Ale chyba najbardziej, nie, bardziej lubię Venoma, jeśli mam być szczery, ale akurat do Spidermana mi się lepsze rzeczy przytrafiały. I nie wiem, czy Venoma, Venoma chyba nie dostałem od razu, więc... No to roz, rozwaliłem gościa. No, i się zbiera te punkty. I co jakiś czas mam, dostaję... Jest coś takiego jak taki ciągły zegar gdzieś tutaj, nie? Że pierwsza walka jest za darmo, za drugą muszę zapłacić jakieś punkty, które gromadzę w grze, za trzecią walkę muszę jeszcze inne punkty, jeszcze lepsze, ale mogę sobie przyjść na przykład za piętnaście dwadzieścia minut, odpalić i znowu będę ją darmową. I tak sobie gram, nie?
BlueStacks polecacie. No tak, tak. To ja zobaczę sobie tego BlueStacksa. To jest mój pierwszy taki. Tylko BlueStacks to jest po prostu zakładasz sobie wirtualnego tableta, nie? Nie wiem, czy BlueStacks obsługuje w ogóle Apple. Apple'a. Dobra, to był Blitz, nie? Tu się dostaje jakieś takie szardy, które potem można... O, mail do mnie. O proszę, mogę dostać nagrodę. O, za areny właśnie. No i proszę. Dostałem i mam. Może coś sobie kupię jeszcze. Areny są tutaj. I dwadzieścia cztery, co dwadzieścia cztery godziny się areny resetują. Moja, moja ranga cztery tysiące dwieście sześćdziesiąt. Cokolwiek to znaczy, bo to... Set defense. Czyli wstawiam sobie, stawiam sobie swoją postać do, do areny, i, znaczy moją drużynę i się biją. Chyba inny team jest ofensywny, inny defensywny. Tak czy inaczej. I sobie wybieram przeciwnika. Jeżeli widzę, że ktoś jest za mocny, no to sobie szukam słabszego i tak dalej, i tak dalej. Ale tu widzę mocne teamy są. piętnaście tysięcy, jedenaście ten, dziesięć tysięcy. Ten powiedzmy, mo- może będę miał z nim szansę. Zagrajmy. I tutaj jest, jest jakiś taki rankingowy system. Nox lepszy? Ale bo mówisz o, o programie do, do przerzucania. No potem sobie sprawdzę te BlueStacksy czy Noxy i tak dalej. Fajnie by było, jakby siostra grała w Strike Force do teamu sześćdziesiąt tysięcy punktów, ale w końcu pay, pay to win ją zirytowało. Trzeba mieć dużo cierpliwości, jeżeli nie chcesz płacić. Ja to jest, ja to podchodzę do tego właśnie tak na luzaku, żeby sobie pograć i... Kurde. Nieładnie mnie tak. Jeszcze mają tego Punishera. Nie mam żadnego lekarza tutaj niestety. Ale mam Venoma, który się potrafi sam leczyć. Tak, tak, pół wieku poezji później. Na... Tak, tak, wiem, że jest premiera dzisiaj. Dużo ludzi chwaliło ten BlueStacks już wcześniej.
Przydałoby się rozwalić tego... Yy, jak on się nazywa? Nie pamiętam, nie pamiętam yy, tych imion niektórych. On ma taki specjalny atak, którym wszystkich atakuje i zadaje potężne obrażenia, więc jak się go wywali przeciwnikowi, no to można dużo zyskać na dłuższą metę. To nie jest tak, że, że znaczy ciężko jest bez kasy, to jest za kasę kupujesz czas. Tak dokładnie to wygląda. Kurde, chyba przegram tę walkę. Więc jeżeli chcesz szybko, no to musisz zapłacić, a jeżeli ci się nie spieszysz, to sobie grasz. O, ja mam pierwszy. Mam tego... No właśnie. I to mu, to było dobre. Mimo że straciłem pierwszego, to mam teraz dużą przewagę. Chyba że on mnie załatwi tutaj. Jakoś. O nie, no jak mogłeś spudłować? Kuźwa mać, ten gość już nie ma życia w ogóle. Czuję, że Venom porobi. No kurde, drugi raz spudłował. No i a ja sobie robicie? Jak to możliwe, że mi, kurde... No nie wierzę, przegram to, bo dwóch gości spudłowało pod rząd. Pierwszy raz mi się takie coś zdarzyło. Okej, bez jaj. Nie wierzę, że to przegram, a najpewniej to przegram. Spider-Man jest za mocny, ja Venoma mi załatwił. No może niekoniecznie to przegram. Czemu on dwa ataki pod rząd wykonuje, to ja nie wiem. No proszę, heal się włączył. Oh my god. Nie no, czwarty raz pudło. To nie... Och. Ja pier papier.
No cóż. Trudno się mówi. No. Nie wierzę, że tego nie wygrałem. No za dziesięć minut mogę sobie znowu, ale jest masakra po prostu. Szczęście miał. Arenę, no i jest jeszcze kampania. Chociaż to może być za trudne dla mnie. Wydaje mi się tak, to jest za trudne. Można sobie też, jak się nie chce grać, można sobie auto zwycięstwo wrzucić. Co ma sens, bo dzięki temu się zdobywa expa i tak dalej, i się zdobywa przedmioty, i też się zużywa energię. Więc jak wiem, że dalej progresu nie mogę zrobić, bo mam za mało e, możliwości, to po prostu daję auto win. Bo żeby móc, żeby dać auto win, to trzeba tą grę najpierw samemu wygrać. I sobie zużywam całą energię, jaka tu się przytrafiła. Patrzę, czy mogę coś kupić. Na przykład mamy, mamy waluty czterysta trzydzieści pięć, to raczej nic tu nie kupię. A tej waluty z rajdów mamy sześćdziesiąt pięć, też nic nie kupię. A to jest waluta chyba z aren? I też raczej na nic ją nie wydam. Mógłbym kupować jakieś te postacie tutaj. Shield, Security. Ale wolę pozbierać, mieć pięćset i sobie na przykład kupić, nie wiem, Deadpoola. I tak zbierać te żetoniki. No i tak to wygląda. I tak każdego dnia sobie pogram troszkę. Mam jakieś rajdy, ale tu chyba nic nie mogę zrobić. O, mam energię na rajdy. To też jest... Jest tych takich... Z, z, z cztery pięć w tej chwili dla mnie dostępnych rzeczy. Tu nie mogę już, może żeśmy rajd skończyli. Znaczy swoją gałąź zrobiłem. A tu coś mam? Mogę zawalczyć tu. Chociaż przeciwnicy trudni będą. Okej. Na arenie warto zwiększyć prędkość animacji. No wiem, wiem, normalnie mam na szybszej animacji, ale teraz jak już gram, streamuję i to pokazuję, no to nie będę przecież przyspieszał, bo to... Okej. Co tu się stało? Aha, ja mam mało życia, bo to jakoś z jakiejś poprzedniej walki. Dużym plusem jest to, że jak się tutaj zada obrażenia, to one pozostają zadane i potem wchodzicie jeszcze raz do gry. Oh shit. Nie zauważyłem, że mam chorych bohaterów. No, same porażki dzisiaj w tym pokazie gry. Oh my god, wszyscy mi polegną po pierwszym strzale.
No nawet za bardzo nie byłem w stanie ciosów zadać z tego, co tu widzę. Bo mnie porozwalali. Ale i tak jakieś tam punkty za to dostanę. Tylko to i w ogóle obrażeń nie zadałem. Zobaczę, czy, czy dam radę coś tutaj wyleczyć. Heal. Stać mnie na to? Są to takie specjalne jakieś takie, nie wiem jak to się nazywa, zbiorniki, dzięki którym się leczy. Ja nie dam rady tutaj, nie mam, nie mam gotówki odpowiedniej. Ale jakiś tam udział miałem w tym, w zabijaniu. Akurat nie w tej konkretnej walce, ale w całym tym rajdzie. No i czekam, będę czekał na nagrodę, pewnie jutro jakieś wpadną. No i tyle. I w to właśnie gram na tablecie. Poza tym nic innego nie mogę znaleźć, żadna, żadna inna gierka mnie nie zaciekawiła. Więc to też mi pytanie i na streama, i na YouTube'a. Jeżeli znacie jakieś fajne gierki, takie trochę z er pe gowym tym progresem postaci, to ja chętnie bym sobie popatrzył. No nawet nie muszą być takie, to, to jest jakby od, na, na lootboxach jest oparta ta mechanika. Chętnie bym pograł w inne, chętnie kupił po prostu grę na Androida, albo nie, nie na Androida, tylko na, na tego, na Apple. I, i sobie pograł w coś takiego.